Siemanko wszystkim na naszym kanale. Kochani, w dzisiejszym odcinku przestrzelam sobie trzy kosteczki od importera Jorge. Miały być trzy podobne, jeśli chodzi o e, ilość strzałów i kaliber, ale jak zobaczyłem Angelka, to powiedziałem pal licho, trzecią dawaj Angela. Miały być trzy podobne, mamy Hektora, mamy Arkadię, miała być jeszcze jedna właśnie z tego rodzaju, ale tak jak powiedziałem, zobaczymy Angela, dawaj Angela! Co my tutaj mamy? Mamy tutaj Hektora J W dwa pięć dwa, trzydzieści milimetrów, dwadzieścia pięć strzałów, lont niestety, ale tylko podstawowy, ale według mnie już takie kostki powinny mieć rezerwowy lont. No niestety szkoda. Gramatura czterysta sześćdziesiąt dwa przecinek pięć grama neku, czyli wyrzutnia też już jest taka, widzę, dopieszczona. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty drugi. I widzowie właśnie prosili mnie, żebym przetestował tą wyrzutnię, bo wyrzutnia podobno robi tak, że klękajta narody. Czy tak będzie? Zobaczymy Hektora dzisiaj w akcji. Kolejną wyrzutnią, jaką mam, jest to wyrzutnia Arkadia J W dziewięćset siedem, kaliber trzydzieści milimetrów i tak samo tylko lont podstawowy. Przypuszczam, że to nieduży byłby koszt, żeby wypuścić z tyłu gdzieś lont rezerwowy, ale z jednej strony może jakby Janusz miał się potem mylić, który lont ma odpalić czy co, ale dla miłośników pirotechniki są ważne dwa lądy. To też o tym Jorge niech pomyśli. Gramatura tutaj jest pół kilo, czyli więcej niż hektor, pół kilo neku i rok produkcji dwa tysiące dwudziesty drugi. I tu mam Angela. Eee, tu mamy takie ala skrzydła. Gdyby je na przykład pokolorować na przykład na biało-czerwono, przypominałoby mi ta, takie te, te, te skrzydełka, co miała ta polska kawaleria, husaria bodajże. Przypominałoby to. Dlaczego ta wyrzutnia jest tak niezwykła? Jak z tego, jak dobrze pamiętam, ona ma białe migotanie i czerwone gwiazdki, które, żeby brzydko nie powiedzieć, bardzo długo się utrzymują. Jak zawsze pamiętacie, były czerwone piwonie, pik, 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 a tutaj jest czerwona, czerwone gwiazdki, po środku białe migotanie i te czerwone gwiazdki fajnie opadają, więc to wygląda sztosiwo, że ta wyrzutnia może być dobra na e, dzień na przykład niepodległości. Mamy strzały proste i finał jest chyba e, jako salwa e, końcowa, to są strzały kątowe, jest którą stroną do widowni. Kod produktu J W osiemset dwa, e, gramatura równy kilogram, to jest dopieszczona, równy kilogram ma, pięćdziesiąt strzałów.
Eee, I rok produkcji, rok produkcji, o, dwa tysiące dwudziesty drugi. I teraz zapytacie o cenę. Jak to cenowo wygląda? Ta kostka kosztuje trzysta złotych. Te kosteczki kosztują około sto czterdzieści złotych. To tak to wygląda, jeśli chodzi o cenę, a ja Was zapraszam na Instagrama machony sześćdziesiąt dziewięć. Tam się o wszystkiego dowiecie. O, nawet zaraz wezmę, nagram relację, co dzisiaj nagrywam. I zapraszam Was do sklepu pirohit kropka p l z kodem machony team dziesięć macie dziesięć procent rabatu. Jeśli kostki wypadną, do, wypadną dość fajnie, link do tych kostek znajdziecie w opisie. To tyle, co miałem Wam do przekazania, a teraz jedziemy na Podlasie do Kuśtyka trochę postrzelać. Dawajcie Hektora!
Hektora najpierw chcesz?
Dawaj Hektora!
A nie Arkadię?
Dawaj Arkadię, dawaj Arkadię najpierw.
Też tak myślę.
Dawaj Arkadię. Zostawmy sobie Hektora na drugi obiad. Najpierw zupka. Kuśtyk, twoje twarzuczki mi się odbijają. Przyjmują się. <laughs>
Dobre.
Dawaj Arkadia, odległość pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów, bo jesteśmy u Kuśtyka na Podlasiu. <laughs> I straszymy dziki. Dobra, zobaczmy.
Dziki pójdą do siemienia.
O! Wow! Wow! Ale krakling jebity! Tam na dole drzewa są! Ale jebity krakling! Trzeszczenie bardziej! Ładna!
Co po niej, o niej powiem, że była ciut szybsza. Zarąbisty. De, delikatnie szybsza była, kurde, jedenaście na dziesięć.
Ładny miała te trzaskanie! No to se ku-, to, to kupuję se dwie i odpalasz jedną po drugiej.
No właśnie o to chodzi.
Dawaj teraz tego!
Nie, dwie na raz.
Hektora dawaj!
Dwie na raz.
Arkadia zrobiła robotę. Jorge dobrze poleciło.
Ja nie wiem, co Jorge zrobiło, ale robi robotę.
No to popatrz teraz, synek! Ho, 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 ho! Jezunciu! Ja pierdolę! <laughs> Kurwa mać! Ale jak wysoko strzela!
O kur...
Człowieku, klepot jaj! Klepot jaj!
Kuśtyk, co powiesz?
Daj
Nic nie powiesz?
dziesięć.
To bez komentarzy.
Mowę mi odebrało.
O ja pierdzielę!
Ty, ja nie wiem, co Jorge odwaliło w tym roku, ale to jest jakiś szok.
Dobra, dawaj teraz Angela! Angel miał być tos, tylko dobrze ustawcie są do widowni. Patrzę na Angela. I na jej czerwone gwiazdki, białe migotanko. Filmik mnie przekonał. Zobacz! Zobacz!
Ja pi...
Zobacz, co to się dzieje! Oho!
Ale to tak jest.
No! I te czerwone gwiazdy! Ale piękna jest! Ale pojebnięcie!
O kuźwa.
Mówiłem? To jest idealna kostka na, jeden, na jedenastego listopada. Idealna.
No akurat u nas w Kotku to święto jest.
No, nie, to jest dużo białego i czerwonego, ale widziałaś to migotanko?
Zapraszamy.
Ale piękne.
No, piękne.
I te czerwone komety, które się utrzymała, nie to tam, a te czerwone gwiazdki.
Nie, to
A nie, wybuchnie i znika. Tu się utrzymała.
co rusz lepsze dajesz.
<laughs>
<laughs>
Powiem wam tak, w tym odcinku nie ma lipy. To, to ja nawet nie wiem, jak ten odcinek nazwać. Tutaj chyba są same hity.
Wiadomo, kurwa, gdzie przyjechałeś.
Mów wakacje u Kuśtyka.
A, no.
Wakacje u Kuśtyka.
O, widzisz? No.
Masz dalej nagrywanie?
Cały czas się nagrywa, bo ja zastanawiam się w ogóle, jak to ocenić.
Jorge, o, ode mnie słowa.
Oho.
Oby tak dalej.
O.
Oby tak dalej. Szacun.
O kurde.
Szacun, naprawdę.
Arkadia myślałem, że będzie słaba, ale miała fajne trzeszczenie, ogromne trzeszczenie.
Każda. Kurda.
No to takie Arkadia osiem z plusem.
Hektor. Nie mam słów.
Ten...
Jorge, kurna, teraz żeście się postarali.
Czekaj, a ten Herakles, jak on tam miał? Herkules, Herkales?
Eee, ten, Hektor.
Hektor, to jest dycha i Angel dziewięć z plusem.
No.
Ja to się, ja to się nie wypowiadam, bo mi brak słów.
Zajebiste.
Mi brak słów.
Nie było lipy.
Do, do, dobrze trzaskały, dobrze.
En, en, Angel, ee, migotanie do ziemi.
Angelowi dałbym dychę.
Ja widziałem te migotanie stąd, wielkie.
Hektor,
Można by tu z tego ładny pokaz zrobić, jedna po drugiej.
super.
Tylko nie mają właśnie lądów rezerwowych.
No i to jest słabe.
No.
To, jedy, to jedyny...
Zawsze się można dorobić.
Ale, ale może Jorge weźmie przykład i dorobią na przyszły rok.
Dlatego... Dlatego Jorge macie ode mnie e, dziewięć na dziesięć, bo tylko lądu rezerwowego nie ma. A to, a inaczej nie mam do czego się przyczepić.
No, ale Hektor...
Nie mam do czego się przyczepić.
Piękne, piękne kosteczki.
Postaraliście się. Jorge, postaraliście się.
No to tyle. Andrzej, Andrzej, jak oceniasz?
No.
Powiedz mi.
Nic dodać, nic ująć, no.
Dokładnie.
Oby wie, życzymy sobie więcej takich kostek, bo
Będę,
Tak.
po prostu aż się, aż się
będę szarpał jak
Tak.
przyjemnie testuje.
I tylko, tylko, tylko pro, proszę, żeby były ciągle takie same.
Ląd rezerwowy w przyszłym roku życzymy sobie. Na razie.
O tak. I tylko tyle.